Witam, jestem Krezus 4545, a to jest kolejny odcinek <gasps> z Minecrafta. Nie! Zeusie, ty cioto! Po coś żesłał żeś te creepery, ty chamie wredny! Zabiję! LOL! Czy wy to widzieliście? Jakie noby! Przyszły tu mi pod dom creepery 2 i postanowiły se powybuchać. Czy wy to widzicie? Oż ty wy! O lol! Wredne chamy! Jak? But how? It is impossible! No! Dobra, koniec tej gadki. Gadki, szmatki. Fuck. Fucking. LOL, Enderman! Fuck. Nie cierpię Endermanów. Nienawidzę. Gdzie dzień? Kiedy dzień? Nie wytrzymam tu dłużej. Chyba zrobię cięcie i zobaczymy się dopiero za dnia. No, chyba tak zrobię, no. Dobra, to jest mój bunkier, nie? Albo inaczej to zrobię. Crafting. Dobra. Do zobaczenia za dnia. Cześć, no. Wstaje nowy dzień i właśnie o to chodzi. Dobra, możemy z tego swojego naszego bunkierku wyjść. Bum. Mamy nowy dzionek. Jak? Na czym ja gram? LOL! Easy! Czekajcie, nie ma tu w pobliżu żadnych stworków? Chyba nie. Owce by się sprzedały. Pająk? Nie. Tfu! Pająki.
No dobra. Skończyła nam się siekierka. To trzeba tak. Ach, wredne pająki. Drzwi. Miejsce na drzwi. Co to za dom bez drzwi, pytam się. A proszę. Ha. Elegancja, Francja, elegancja. Więc tak.
Budujemy sobie dom i właśnie o to chodzi. Budujemy sobie dom, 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 na, na, na.
Dom, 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 dom. Wredne creepery. No przyszły takie dwa wybuchające coś i postanowiły mi tam rozwalić i nie ma co, no. One tylko życie utrudniają. O lol.
Wstaję, wstał już nowy dzień i właśnie o to chodzi.
A to z Zeusie ty cioto wzięło się z szczyt, nie wiem, hardkoryzmu? Nie wiem, czy to tak można nazwać. Załóżmy. Nie, szczyt odwagi, dobra. <laughs> Hardkoryzm, lol. Dobra, szczyt odwagi. Podczas burzy wejść na drzewo w miedzianej zbroi i krzyknąć: Zeusie, ty cioto.
Jedne drzwi. O lol.
Dobra. Trzeba skądś skombinować.
Węgiel drzewny. Dokładnie. Potrzeba nam węgla.
Węgiel, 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 węgiel.
Drzewny. O lol. Długo tak jeszcze będę rąbał ręką to drewno? Źle to wygląda, prawda? Dobra. Teraz wchodzimy z powrotem na górkę.
Jakie ładne, jakie hardkorowe widoczki, nie? Fajnie. No, mi się to podoba, tobie? No, mi też. No, to super, no, no. No. Bum, bum, bum. Bum, bum.
Time to mine. Czas kopać. Slime!
Drogi mały slajmie.
Won! O, kamieniołom. O, jak miło.
Ach, jak przyjemnie kamyczka kopać jest. Tu, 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 tu. Twardy jest, że hej.
Ech, jak przyjemnie. Kamyczka kopać jest. Przyjemnie, delikatnie. Dobra, 20 kamienia na początek starczy. No dobra, jeszcze chodź. Ty. O. A poczekajcie, może tam na końcu te kamieniołomu jest węgiel. Warto sprawdzić.
Węgla nie ma, ale i slime! Ożysz! Na Zeusa! Ile slime'ów! Jakie gluty. Fuj. Dobra, do domku. Szybko. Hop. Że co, proszę? O. Tworzymy sobie hop, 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 hop. Hot topic. Nie tu!